Zaprezentuję teraz kolejny krótki filmik, który ma za zadanie pokazać właśnie, czym jest ta predykcja.
Około 3 milionów Polaków pije szkodliwie i ryzykownie. Czy jesteś gotów podjąć walkę z uzależnieniem? Witaj w świecie Helping Hand, innowacyjnym środowisku opartym o sztuczną inteligencję Addictions.ai, które automatycznie liczy i analizuje wiadomości przesyłane na platformie oraz śledzi Twoją aktywność w dzienniczkach głodu i uczuć. Kontrola licznika trzeźwości, a także ocena postępów w rozwiązywanych zadaniach i ćwiczeniach terapeutycznych pozwala na inteligentną kwalifikację użytkowników pod kątem podejmowanych działań. W razie nawrotu choroby alkoholowej Helping Hand stosuje wobec pacjenta doraźne działania zniechęcające go do sięgnięcia po butelkę lub przydziela specjalistę, który udzieli mu pomocy w trakcie sesji. Wejdź na hh24.pl.
Więc to jest przedstawienie tej groźno brzmiącej sztucznej inteligencji. A teraz jeszcze zerknijcie proszę Państwo na panel. Tu są oczywiście dane zakodowane, więc nic co miałoby wypłynąć, nie wypłynie. Chcę tylko zwrócić uwagę na jedną ważną rzecz. Nazwa jest stara, więc proszę nie przejmujcie się, ponieważ w dniu dzisiejszym zrebrandowaliśmy naszą aplikację, która była bardzo mocno skoncentrowana na uzależnieniu od alkoholu, na aplikację, która ma szersze spektrum dotarcia do grupy docelowej osób uzależnionych, współuzależnionych, dorosłych dzieci alkoholików. Helping Hand. Pomocna dłoń, ponieważ to, o czym powiedział Marek, wspieramy ją również terapeutami. Mamy w tym misję i cel. 18 tysięcy pobrań aplikacji, kont użytkowników aktywnych, którzy nie usunęli, ponad 7 tysięcy. Wiadomości prywatne między użytkownikami, 87 tysięcy wiadomości. 15 tysięcy dzienniczków uczuć, czyli kolejne z narzędzi terapeutycznych, które tak naprawdę uczy nas identyfikować uczucia i emocje, dzięki czemu jesteśmy w stanie rozwiązywać problemy bez sięgania po używkę. Kolejna ważna dana. Dzienniczki głodu, te 21 objawów, 515 tysięcy objawów, które już mamy zidentyfikowane, na podstawie których jesteśmy w stanie zidentyfikować, a mamy teraz około 44 predyktorów, które będziemy wybierali, analizowali sobie, o czym pewnie powie w swojej prezentacji Mateusz, więc nie będę go uprzedzał. Kolejna ważna dana dotyczy test audit, 3000 wypełnionych ankiet, ponad Ponad 300 terapeutów w bazie. Rejestrujemy terapeutów. Pracujemy teraz z 4 terapeutami, którzy są zatrudnieni w ramach projektu grantowego. To są certyfikowani terapeuci, którymi zarządza Janek i na pewno powie trochę więcej o tym w swojej prezentacji. I to są dane, ale później patrzymy sobie na tak zwane objawy głodu, bo to jest ciekawe. I kiedy nakładamy sobie na przykład poszczególne objawy głodu, to są dane, które są analizowane w czasie rzeczywistym, gdzie możemy sobie podejrzeć jeszcze stara nazwa, że dzisiaj mamy na przykład 17% wzrost użytkowników, gdzie mamy tak naprawdę informacje dotyczące monthly active users, czyli ponad 1700 użytkowników jest aktywnych. Czym dla nas jest aktywność? Aktywność równa się użytkownik, który spędza średnio te 13 minut w aplikacji, a codziennie coś robi. To nie jest ten, który ma konto i tylko obserwuje, bo mamy też takich. Nie wiem, czy akurat w Mateusz w twojej prezentacji będzie taki use case, ale zrobiliśmy sobie badania, które pokazują, przepraszam, że użytkownik, który wchodzi do aplikacji, na przykład potrafi 3 miesiące tylko i wyłącznie czytać i obserwować, co piszą inni. On buduje świadomość. On może jeszcze nie jest chory, on może jeszcze nie jest tym alkoholikiem, bo trudno się do tego przyznać, on może jeszcze nie ma problemu, albo bardzo chciałby w to wierzyć. Natomiast historie, które czyta od użytkowników, ta społeczność, która się bardzo mocno wspiera, pokazuje, że no, coś jednak jest na rzeczy. I przychodzi moment, który nazwijmy go, może być porównywalny do otarcia się o swoje dno, albo jest wiele różnego rodzaju stwierdzeń, które powodują na przykład, nie wiem, strata pracy, żona zagroziła rozwodem, coś się nie udało, zgubił dwie jedynki, bo po prostu dość mocno, że tak powiem, zaimprezował i nagle resetuje licznik trzeźwości, to jest też kluczowy parametr, który my analizujemy, i zaczyna być aktywny. Pisze, uzupełnia dzienniczki, dzięki czemu my uczymy się jego i jesteśmy w stanie rozpoznawać również jego emocje. Bo na przykład widzimy, że zaznaczył w dzienniczku głodu 5 objawów. Jeśli połączymy to sobie z jego aktywnością i widzimy, że przez 3 miesiące nie był aktywny, potem był aktywny, wypełnił 3 objawy głodu. W dzienniczku uczuć napisał, że pokłócił się z żoną, jest sfrustrowany, zły, smutny, czyli jakby ma te negatywne emocje. Co więcej, analizujemy sobie sentyment jego wypowiedzi. Bo przecież możemy z treści wiadomości, którą on pisze na kanale ogólnym, wywnioskować, czy jest to pozytywny, neutralny czy negatywny wpis. A jeśli dołożymy do tego jeszcze słowa kluczowe i frazy, które układają nam w całość układanki takie user story tego użytkownika, to jesteśmy w stanie przewidzieć i przypisać go do określonej grupy osób, które w określonym procencie mogą mieć właśnie ryzyko wystąpienia nawrotu. My jeszcze nie mówimy zero-jedynkowo, tak miałeś nawrót po tobie, tylko to pozwala nam uruchomić interwencję. To jest ta predykcja. Algorytmy wypuszczają określony zestaw narzędzi, które pozwalają temu użytkownikowi rozwiązać test, ankietę, zmienić tor myślenia. To wystarczy. Rozmowa, telefon, ten pierwszy krok. Często boimy się rozmawiać, a ja wiem z doświadczenia, że warto nawet o najtrudniejszych tematach. I to pomaga.
Potem, jeśli to nie zadziała, możemy skontaktować z terapeutą w formie czata albo w formie wideo. Jeśli to nie zadziała, możemy skierować do gabinetu. Więc to wszystko tak naprawdę właśnie buduje ten user story, który później sobie analizujemy nawet na takich prostych wskaźnikach, gdzie porównując sobie na przykład objawy głodu i na przykład skoki napięcia, widzimy, że na przykład drugi wrzesień, co to mogło być? Pierwszy...
Pierwszy dzień w pracy?
Proszę bardzo, tak, proszę bardzo, wracamy do back to school, wracamy do pracy. Widzimy wzrost i skoki napięcia użytkownika. Człowiek jest do przeczytania. Do przeczytania na podstawie określonych danych i zachowań, które realizuje również w aplikacji mobilnej. Jeśli on oznacza ten objaw, to znaczy, że to mu może zrobić złą robotę, ale my to już wiemy, bo on to oznaczył. Nakładamy na to sobie szereg danych. Dzięki temu jesteśmy w stanie dokonać właśnie tej predykcji. I ostatnia rzecz, którą ja chciałbym pokazać, to jest bardzo prosty panel terapeuty. Tylko to jest, ja akurat jestem zalogowany, bo też mam taki dostęp, gdzie rozmawiam sobie z użytkownikami w ten sposób. Ale zobaczcie sobie na przykład kogoś, kto jest Krzy 25, to jest no name, z jakimś rozciągniętym zdjęciem w okularach. On napisał do mnie, że zablokowałem mu profil, bo było podejrzenie, że jest to troll. Troll, ponieważ mamy określonych użytkowników, którzy próbują nam robić pod górkę i można powiedzieć śmieją się z osób uzależnionych, czy gdzieś tam wywracają terapię, która jest proponowana czy prowadzona przez terapeutów. No i oczywiście tutaj sobie napisał, że on wcale żartów nie robi, że nie jest trollem, jest trzeźwiącym alkoholikiem i narkomanem. Abstynencja, którą mam, zawdzięcza długiemu pobytowi na terapii zamkniętej. Nie jest tu, żeby robić sobie żarty, znajdzie się tu dla kogoś takiego przestrzeń. Oczywiście zaprosiłem go. I każdy z nas w aplikacji pisze coś o sobie, wyraża siebie, zaznacza sobie licznik trzeźwości. Wiemy, że człowiek jest z Krakowa, 379 dni jest trzeźwy, ale opis jest tu istotny. Jestem tu dlatego, że nie mam już dokąd uciec, nawet od samego siebie. Dopóki nie przejrzę się w oczach serca innych, będę uciekał. Dopóki nie odważę się wyjawić im swoich sekretów, nie będę się czuł z nimi bezpiecznie. Dopóki będę bał się ujawnić, nie poznam ani siebie, ani nikogo i będę sam. Gdzie znajdę lustro, jeśli nie tutaj? Tutaj razem mogę wreszcie porządnie się sobie przyjrzeć i zobaczyć, że nie jestem ani wymarzonym olbrzymem, ani strasznym karłem, lecz osobą, częścią większej całości, w której zamiarach mam swój udział. Znalazłem wreszcie grunt pod nogami, mogę w nim zapuścić korzenie i rosnąć. Nie jestem już sam, jakbym umarł, ale żyję dla siebie i dla innych. Autor nieznany cytat, który go identyfikuje. Ludzie mają nagle miejsce, w którym mogą porozmawiać. To jest podstawa, przewentylowanie się i rozmowa. My to już dajemy.